To jest ulubieniec fanów Meme Wrestling. I zobaczmy, panowie rozpoczęli jak, no, co się wydarzy w tym pojedynku. Za chwilę się przekonamy. Robert Makłowicz na razie rozpoczyna bardzo aktywnie.
Dopiero teraz się szczajałam, że Makłowicz ma Włowicz w nazwisku.
Mhm, tak, bo on jest współtwórcą dżemów Łowicz, a także keczupów Łowicz, także to dzięki niemu oczywiście zawdzięczamy te oto produkty spożywcze. I widzimy od razu bardzo aktywnie, tak, od samego początku Makłowicz, widzimy, przejmuje kontrolę nad tym meczem. Asterix, no, zdezorientowany, czyżby przed dzisiejszym meczem on nie skorzystał ze środków wspomagających. Na razie tak to wygląda. No Asterix jakby tutaj, no, nieprzytomny jakiś w ogóle, tak jak to Jamnik napisał, jakby w ogóle śniadania nie zjadł. I teraz widzimy, przejął, no, wydawało mi się, że przejmie kontrolę, ale Makłowicz go tutaj po prostu odpycha. Teraz wyrzucił go do narożnika. I Asterix jakby nabierał pędu
Skąd jest Asterix?
z wioski Galii. Tak, wioska Galów, Galia się chyba nazywa. I on teraz wchodzi na górną linę, skacze i mamy tutaj splash w wykonaniu Asterixa. Teraz złapał on tutaj stopę Makłowicza i próbuje chyba mu tą stopę albo urwać, albo mu pomasować, ciężko powiedzieć. Teraz Makłowicz tymi chodakami odkopnął Asterixa i widzimy, kopnął w kostkę.
W internecie jest napisane, że jest Northwest Armorica.
Okej. Northwest Armorica. I teraz zobaczmy, bo Makłowicz wykonuje Figure 4 bodajże i tutaj jest taka dźwignia nożna, ale Asterix tutaj widzimy, on się jeszcze nie poddaje.
Z fikcyjnej wioski, czyli to może być ta wioska, o której ty mówisz.
Okej. Kacper napisał, że to nie brak śniadania, to brak tego pseudo specjalnego napoju. No i wszystko na to wskazuje. Zobaczmy, bo Makłowicz tutaj przypina, ale widzimy, że Asterix jeszcze się trzyma. Ale wygląda dzisiaj bardzo blado. Trzeba przyznać, że to nie jest ten sam Asterix, co w pojedynku z Marcinem Najmanem. Teraz zobaczmy, Makłowicz coś wykrzyczał, łapie teraz Asterixa, kładzie go na ziemię i nastąpnięcie na klatkę piersiową. I Asterix bardzo mądrze, on teraz wyszedł z ringu, po czym do niego wrócił. Nie wiem, czy to było mądre, bo teraz Makłowicz co on zamierza zrobić? Zobaczmy, powerbomba polędwiczki Makłowicza, przypięcie. Raz, dwa i trzy.
Raz. Koniec.
Koniec, Asterix Przegrywa z Robertem Makłowiczem. I proszę państwa, do ringu wchodzi Marcin Najman. Co się dzieje? O co tutaj chodzi? Marcin Najman coś tutaj tłumaczy Asterixowi.